No witam dzisiaj wszystkich. Szybki i chyba krótki wyjdzie ten filmik dzisiaj, ale no dzieje się w tym tygodniu. Nie miałem wcześniej trochę czasu, żeby nagrać, więc nagrywam teraz trochę późno. Ale w tym tygodniu trzy najważniejsze banki centralne świata mają swoje posiedzenia. Jest to Fed, czyli Federalna Rezerwa, System Rezerw Federalnych Stanów Zjednoczonych. Jest to EBC, Europejski Bank Centralny. No i BOI, Bank Japonii. No i te trzy jakby instytucje mają bardzo duże znaczenie i duży wpływ także na metale szlachetne i dlatego właśnie kręcę ten filmik. O ile Europejski Bank Centralny no jakoś nie zapowiadał zmiany swojej polityki, więc cały czas będzie tam jakiś wzrost stóp procentowych, zapowiadany chyba jest 0,25, już teraz nie pamiętam. Natomiast mogą nas zaskoczyć te kolejne dwa banki centralne, czyli Bank Japonii, który utrzymuje cały czas ujemne stopy procentowe, oraz oczywiście Fed. No i właśnie Fed jest jakby przyczyną tego, że kręcę szybko dzisiaj ten filmik, bo Fed będzie miał publikację, będzie przedstawiał swoją decyzję właśnie jutro, 14 czerwca tego roku.
Dzisiaj za to, 13 czerwca, mieliśmy publikację na temat inflacji i w Stanach Zjednoczonych oczywiście. No i co tam wyszło? Oczekiwano spadku w miesiąc, to jest inflacja na maj. Miesiąc temu prognozowano, że inflacja na maj wyniesie 4,1, natomiast no właśnie dzisiaj ogłoszono, jest to 4%. Czyli spadło z 4,9 do 4%. Jest to duży spadek, na dodatek jest to spadek, który zaskoczył i troszkę przewyższył szacowania. Więc no, dla Stanów Zjednoczonych, dla inflacji Stanów Zjednoczonych chyba dobrze. Natomiast no, takie notowania na temat inflacji, jeżeli inflacja spada, Fed nie ma wymówek. Nie ma też pretekstu do kolejnego podnoszenia stóp procentowych właśnie w celu zbicia inflacji. No i w tym przypadku rynki jakby dyskontują to, że prawdopodobnie Fed nie podniesie stóp procentowych. Dodatkowo mamy cały czas ten kryzys sektora bankowego, który powoduje to presję na bank centralny, aby zaprzestać już tego podnoszenia stóp procentowych. Dlaczego? Dlatego, że no, te banki, które już upadły, one jakby część, nawet większą, ten pierwszy Silicon Valley Bank, większą część swoich jakby aktywów umocowały i włożyły w obligacje skarbowe Stanów Zjednoczonych. A bardzo znamienne jest to, że obligacje skarbowe, zwłaszcza tam, jak doczytałem, dwuletnie Stanów Zjednoczonych, są mocno skorelowane z dolarem. No i <clears throat> amerykański dolar, jeżeli stopy procentowe nie zostaną podniesione, osłabi się.
A dodatkowo mamy też wyraźny spadek cen ropy naftowej, co w Stanach Zjednoczonych jest jednym z głównych czynników obniżających inflację. Więc jak już teraz mieliśmy inflację na poziomie, dziś teraz w maju po tej publikacji na poziomie 4%, możemy przewidywać, że inflacja w kolejnym miesiącu za czerwiec także będzie niższa, czyli będzie spadać. Jak to wszystko ma się do cen metali szlachetnych? Powszechnie i nie od dzisiaj wiadomo, że cena dolara jest odwrotnie skorelowana z ceną złota. Czyli tak jak dzisiaj, <laughs> albo raczej jutro po decyzji Fedu dolar się osłabi, to będziemy widzieć wzrosty na cenie spot złota. A oczywiście za złotem podąża srebro, więc z tego powodu uważam, że jest to ostatni moment na zakupy srebra na obecnym poziomie cenowym. A wcale nie jest on taki zły. No ta cena jest na tyle przystępna, że można sobie cały czas kumulować srebro. No tak się ma sytuacja w krótkiej perspektywie czasowej. W długiej, no to będzie osobny filmik, ale no, od razu wam powiem, że uważam, że to the moon. To, co nas może troszkę jakby uratować w tych wzrostach cen, uratować pod tym względem, że ja cały czas kumuluję i dla mnie im niższa cena, tym lepiej. <laughs> Natomiast, no tak jak mówiłem, mamy teraz okres wakacyjny, zazwyczaj w takim okresie no nie ma zainteresowania metalami szlachetnymi, ludzie wolą jechać na wakacje, wydać tam pieniądze, oczywiście zrozumiałe. A druga rzecz, no chyba polityka NBP-u, czyli mamy na razie dość mocną złotówkę i ona może spowodować to, że mimo spadku cen dolara i ceny spot, my tak naprawdę na cenach no, metali u dealerów nie odczujemy tego tak bardzo. Natomiast no, podejrzewam, że taniego bulionu przez jakąś chwilę teraz po decyzji Fedu nie będzie. No i wtedy taktyka jest taka, żeby kupować monety z lekkim premium. Jakieś tam serie, Krugerrandy, monety, Krugerrandy nie, serie, monety oksydowane na przykład, czy tam coś, co w normalnym jakby cenie zazwyczaj się nie kupuje. No to tyle. No, czekamy do jutrzejszej decyzji i zobaczymy, czy moja szklana kula się sprawdzi. Na razie.